Zobacz, jak Pan Bóg łamie schematy. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, kolejne wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym. Cieszę się, że tutaj jesteś, gratuluję Ci wytrwałości i oczywiście otwieramy się na łaski płynące z Bożego Słowa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za ten dzień, dziękuję Ci za oktawę Wielkiej Nocy, dziękuję Ci za pontyfikat, kapłaństwo papieża Franciszka, dziękuję Ci za wszystkich ludzi, którzy trwają w modlitwie o łaskę miłosierdzia, zbawienia dla Ojca Świętego Franciszka. Niech Kościół trwa w wierze i nadziei zmartwychwstania. Niech to światło wypływające z poranka wielkanocnego rozpromienia nasze serca, by nadzieja w tym roku nadziei, aby ta nadzieja w sposób szczególny gościła w naszych sercach. Oto się modlę przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania <clears throat> kolejnego fragmentu, kolejnej części z dwudziestego piątego rozdziału Księgi Rodzaju, od wersetu dziewiętnastego. A oto narodziny z Izaaka, syna Abrahama. Abraham zrodził Izaaka. Izaak miał czterdzieści lat, kiedy wziął sobie z Mezopotamii za żonę Rebekę, córkę Syryjczyka Betuela, siostrę Syryjczyka Labana. Izaak modlił się do Pana za Rebekę, swoją żonę, bo była niepłodna. Bóg go wysłuchał. Rebeka, jego żona, poczęła. Ponieważ poruszyły się w niej niemowlęta, powiedziała: czy to mnie ma się to przytrafić? Dlaczego akurat mnie? Poszła więc zapytać się Pana. Pan jej odpowiedział: Dwa narody są w twoim łonie. Dwa ludy po urodzeniu się z ciebie rozdzielą się. Jeden lud nad drugi się wzniesie, starszy będzie służył młodszemu. Kiedy nadszedł czas jej porodu, potwierdziło się, że w jej łonie były bliźnięta. Syn pierworodny wyłonił się rudy, cały gęsto owłosiony, jak jakaś wyprawiona skórka. Ten otrzymał imię Ezaw. Potem wyłonił się jego brat. Jego rączka trzymała się pięty Ezawa. Temu nadano imię Jakub. Gdy Rebeka urodziła ich, Izaak miał sześćdziesiąt lat. Gdy obaj chłopcy dorośli, Ezaw okazał się człowiekiem biegłym w łowiectwie, stale przebywał gdzieś na polach. Jakub natomiast był człowiekiem bez wyraźnych cech własnych i trzymał się domu. Izaak kochał bardziej Ezawa, bo jego łowy dostarczały mu ulubionych potraw, a Rebeka bardziej lubiła Jakuba. Kiedyś Jakub ugotował polewkę. Wrócił więc z pól bardzo zmęczony Ezaw. Ezaw poprosił Jakuba: daj skosztować tej czerwonej polewki, bo z sił opadam. I z tego powodu otrzymał on imię Edom. Jakub tak odpowiedział Ezawowi: odstąp mi najpierw swoje prawa pierworództwa. Ezaw rzekł: ja chyba zaraz umrę, po co mi te prawa pierworództwa? A Jakub dodał: ale przysięgnij mi jeszcze na to. Przysiągł mu i Ezaw odstąpił Jakubowi prawa pierworództwa. Podał więc Jakub Ezawowi chleb i polewkę z soczewicy. Najadł się, napił, a potem wstał i odszedł. W taki sposób Ezaw okazał, że mało sobie ceni prawa pierworództwa. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Panie. Dobrze, moi drodzy, też mamy tutaj trochę dłuższy fragment, różne motywy. Różne motywy się tutaj pojawiają, ważne, godne uwagi. Najpierw widzimy, że Rebeka nie może mieć potomstwa. I co robi jej mąż Jakub? On się modli. Przepraszam, jej mąż Izaak, Jakub to syn. Izaak modlił się do Pana za Rebekę. Bóg go wysłuchał. Czyli gdy są problemy rodzinne, małżeńskie, do Pana Boga. Przed Panem Bogiem modlitwa, zawierzenie tego Panu Bogu, jakie to jest ważne, że nie ja się od Pana Boga odwracam, bo się na Pana Boga obrażam, ale przychodzę tym bardziej, tym szybciej do Pana Boga i widzimy, że Pan Bóg jej tę niepłodność wynagradza podwójnie, bo ma bliźnięta. Dalej, moi drodzy, też mamy charakterystykę tych mm, dzieci, Ezaw, Jakub. To jest także charakterystyka ludów.
I widzimy, jak są łamane tutaj schematy, bo Ezaw urodził się pierwszy i główna linia błogosławieństwa należała do pierworodnego, czyli do najstarszego. Ale też widzimy, że Pan Bóg przełamuje te schematy i błogosławieństwo otrzymuje młodszy. Dlaczego? Pan Bóg to zapowiedział, ale tutaj też mamy ten czynnik palec ludzki. Czyli dla Ezawa to nie było takie ważne, to nie miało takiej rangi. Dla niego ważniejsze było, żeby się najeść. Czy mógł faktycznie umrzeć z głodu? Tego nie wiemy, ale nie mógł sobie sam czegoś na szybko przygotować, czy nie wiem, czegoś tam wziąć, może coś byłoby pod ręką, czy jakieś owoce, czy może jakiś chleb, czy coś innego. Ale moi drodzy, właśnie popatrzmy, co jest napisane. W taki sposób Ezaw okazał, że mało sobie ceni prawa pierworództwa. Pan Bóg nam daje wiele, a my czasami to możemy zlekceważyć, rzucić, tak jak te perły są rzucane w błoto. No i potem to wszystko nabiera e, znaczenia w historii tych braci, także w ich konflikcie, ale także następuje potem pojednanie. Pan Bóg łamie schematy, ale też ważne jest to, abyśmy cenili te dary łaski, które od Pana Boga otrzymujemy. Dlatego, że tutaj jesteś tyle już razy na tej, na tym wieczorniku, to dobrze i Pan Bóg ci błogosławi, ale nie strać tego, nie zbagatelizuj tego, że już mi więcej nie trzeba. Nie. I mi trzeba jako księdzu i na pewno każdemu człowiekowi, który chce iść w górę, rozwijać się w wierze, który chce iść do Pana Boga, a wtedy zobaczy, że Pan Bóg będzie łamał schematy w twoim życiu i że jeżeli ty myślisz, że jesteś na końcu, to dzięki Bożej łasce będziesz szedł, będziesz szła w górę na sam szczyt wiary, nadziei i miłości. I te schematy poczucia niegodności, że mi się nie należy, zobaczy, że będą w twoim sercu przełamywane, że Pan Bóg pragnie dać ci jak najwięcej. I niech twoją odpowiedzią na to słowo będzie komentarz: Panie, błogosław mi, Panie, błogosław mi. Zostaw kciuka w górę, udostępnij dalej, a jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu śpiącego Józefa, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie Aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj i zapraszam jutro. Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.